W środę 4 października w Starostwie Powiatowym w Dzierżoniowie zostało podpisane porozumienie o współpracy między powiatami dzierżoniowskim a legionowskim. Współpraca ma obejmować m.in. edukację czy turystykę.
Celem jest podpisanie porozumienia o partnerstwie pomiędzy powiatem legionowskim a powiatem dzierżoniowskim. Jak gdyby druga część, pierwsza została zawarta w Legionowie już jakiś czas temu, natomiast różne przyczyny były takie, że dopiero teraz możemy sfinalizować to w mieście i w powiecie dzierżoniowskim.
Ja myślę, że dzisiaj uczynimy kolejny krok ku temu, aby społeczność powiatu legionowskiego zbliżyć do Dzierżoniowa, a źródło tego zbliżenia jest głęboko za nami, albowiem ja przez wiele lat byłem burmistrzem Serocka i żeśmy podpisali umowę wiele lat temu bliźniaczą między miastem i gminą Serock a miastem Dzierżoniów. Stąd też taki sentyment do tego miejsca, do tego miasta, do tych ludzi. Stąd też namówienie Zarządu Powiatu Legionowskiego, aby uczynić krok ku temu, aby również powiaty mogły ze sobą współpracować na wielu płaszczyznach.
Mam nadzieję, bo tak naprawdę o konkretnym planie tego, co będziemy robić wspólnie, będzie wiadomo, jak już powstaną i zostaną przegłosowane, przyjęte uchwały o partnerstwie. Natomiast to, co byśmy chcieli robić, to jednak wymiana młodzieżowa, wymiana między naszymi szkołami a szkołami powiatu legionowskiego, wymiana senioralna, no i wymiana doświadczeń. Jesteśmy może różnymi powiatami, znajdujemy się zupełnie w różnych miejscach Polski, ale problemy są podobne.
Ja myślę, że warto korzystać z dobrych doświadczeń. Jak byłem burmistrzem, to robiliśmy wspólny projekt z Dzierżoniowem oświatowy na wiele, wiele milionów. On był bardzo korzystny zarówno dla miasta Dzierżoniowa, jak i dla nas i myślę, że warto te dobre wzorce powtarzać. Oczywiście najłatwiej jest rozpocząć od wymiany młodzieży, zarówno jeśli chodzi o sport, jeśli chodzi o występy artystyczne, krajoznawcze i tak dalej. My mamy w Legionowie Jezioro Zegrzyńskie, zaoferowania ogromne tereny rekreacyjne, wy macie Góry Sowie, więc jest to dla nas również wielka atrakcja. Myślimy również, że zima będzie obfitować w śnieg i to jeszcze będzie bardziej mobilizowało ku temu, żeby przyjeżdżać w te piękne rejony. To też jest ważne, na kogo w swoim życiu natrafiamy. Jeżeli natrafiamy na ludzi, którzy chcą coś zrobić dla wspólnoty, to o wiele łatwiej jest coś wspólnie osiągnąć.
Takie spotkania i taka wymiana doświadczeń jest bezcenna. Tego nie da żadna szkoła, żadna książka, tego, czego możemy się dowiedzieć od naszych koleżanek i kolegów z innych powiatów.